Tylko loot z torby challenge. Jak wiecie, w Fortnite znajdują się aktualnie złodziejskie torby, a w dzisiejszym odcinku musimy wygrać grę, używając tylko przedmiotów z takich toreb. Zostawcie łapę w górę, jeżeli nie chce wam się iść jutro do szkoły, oraz pamiętajcie o kodzie ZAKRZAK i ty w sklepie. Pierwsza lokacja, na którą lecimy, jest to miasto portowe. Jak widzicie, w teorii znajduje się na nim dziesięć toreb. Pytanie, ile uda nam się znaleźć. Bo oczywiście, widzowie, w dzisiejszym odcinku możemy grać tylko lootem z toreb, czyli czymś, co widzicie dokładnie teraz przede mną. I zróbmy tak, że dzisiaj jedna łapka w górę to jeden procent szans na jakiś dobry item, więc zostawcie łapę w górę. Więc ja otwieram teraz torbę i mamy auga, więc kilka osób chyba tą łapę zostawiło.
Widzowie, ja w międzyczasie znalazłem tutaj, można powiedzieć, że mały wysyp toreb, ponieważ mamy tutaj pierwszą torbę, ja ją teraz otwieram. Wygląda na to, że chyba dzisiejszy odcinek będzie mi lekko nie po drodze. Ej, czemu ja tu widziałem jeszcze jedną torbę, co dopiero... Czekaj, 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 czekaj. Nie wiem, mi się... A, dobra, jest tutaj, widzowie, jest tutaj. Pierwsze co, mam niestety S M G-ka, a drugie co, mam szybką pompę. Tej pompy też nie lubię, więc tak jak myślałem, tak też się dzieje.
Powiem ci szczerze, że w tych torbach to pompa jest chyba całkiem rzadka. Ja otwieram kolejną i dostałem kościogniota. Pałkę baseballową, że jestem zadowolony. W sumie to chyba git. Do przechodzenia będzie spoko, do gonienia gości też będzie spoko. I jeżeli ja się nie mylę, to za tym murem powinna być kolejna torba. No stary, ja już tą miejscówkę znam na pamięć. Otwieramy torbę numer pięć i mamy pompę. Dobra, teraz pytanie, wywalić to czy kulki? Ej, chyba wywalam kościogniota. Czy kulki? Ty no nie wiem.
Ty, bo ktoś tu... Czekaj, jak to się dzieje? Ktoś tu... Na... Czemu ja słyszałem, że ktoś na motorze przyjechał? Uważaj, bo nie wiem... Ta, nie wiem, czy tutaj kogoś nie ma. Ja tutaj jeszcze w międzyczasie znalazłem torbę i sobie to zabieram, ale dziwne, to tak jakby ci strażnicy przyjechali na motorze. Trochę tak to wygląda.
Stary, ja również zabieram torbę. O, mam działko plazmowe. Dobra, ja to wezmę, stary, zamiast tego kościogniota i za... w sumie zróbmy tak. Ej, jest git.
Właśnie to jest bardzo dobre do otwierania sejfu. Ja nie wiem, czy na dachu kogoś nie mamy. Dobrze by było ten dach tutaj sprawdzić. Ja w sumie wyjdę na górę, mam pompę niby. Ej, ale wygląda na to, że nie ma tu nikogo, więc to chyba... A, jak to wybuchło, to motor odjechał i dlatego go było słychać.
Ty, no ale co, wybuch odpalił silnik? No trochę, widzowie, nie wiem, trochę dziwne. Zabierzmy, słuchajcie, safe i lecimy na kolejne torby. Z safe'u będziemy mieli złoto. Może jakieś leczenie zabierzemy i lecimy w dalszą podróż.
Właśnie w sejfie mamy y, korniszony, za które możemy tam kupić później karty i tak dalej, więc przy okazji dobrze by to było zabrać.
Okej, safe jest nasz, ja zabieram stary korniszona, no i złoto. Widzowie, złota nigdy za wiele, tak wam powiem, zawsze zabierajcie złoto, no to jest sezon związany ze złotem. Zapraszam cię do mojego Lamborghini, zapraszam Rafa serdecznie tu do mojej fury. I kierujemy się na skrzyżowanie, na którym będzie kolejny bug. Widzowie, moja głowa jakoś, nie wiem, mówi na to bug, bo to się kiedyś nazywało chyba haste buggy, jak się nie mylę, a po polsku torba, no jakoś to tak trochę dziwnie brzmi, nie? Mówmy na to buggy. Czekaj, bo one ogółem są na każdym moście, prawie każdym moście, więc ja podjeżdżam. Dobra, mamy to, zabieraj.
I wygląda na to, że Zakrzak miał rację. Ja bym tutaj chciał No nie wiem, jakiegoś auga, jakiś taki karabin, niestety działko plazmowe, ale w sumie ja sobie je zabieram, bo w sensie będę miał całe załadowane.
Ej, typ, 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 stary typ przed nami, typ przed nami. I biało dwadzieścia dziewięć został. Dobra, ja go nawalam za auga, <laughs> leży, stary, nie wiem, co on robił.
To w takim razie podjedźmy sobie może po loot, być może będzie miał jakieś macy, jakieś leczenie i w sumie powinien on iść w kierunku tego drugiego bota, <laughs> tego drugiego przeciwnika, tego drugiego przeciwnika i dokładnie tak, stary, schodzę na niego. Jest za drzewem, ty się chłopie tu nie chowaj, dobra, mamy cię, proszę bardzo. Ty, to jest inny gościu.
Rafa, kolejny typ na S. Ogółem, ja nie wiem, te, te chłopy to tak ledwo się ruszały praktycznie. Tu mamy chyba kolejnego jakiegoś ziomka, makraka. Dobra, on ma biało, nie wiem, o co chodzi. Ten gościu się nie rusza, widzowie, ten gościu się... On jest za drzewem, dobra, oddaj mi to ma W P. Dobra, jeden hit leży. No powiem tak, widzowie, trafiły nam się akurat typy, które najmocniejsze nie były. No powiedziałbym nawet, że byli fatalni. Rafa, sprawdź ten tunel, w którym jesteś, bo tam może być torba.
Tak, ja właśnie idę w tym kierunku i wygląda na to, że faktycznie torba jest tutaj po lewej stronie. Tylko pytanie, czy tu nie ma więcej toreb czasami? Pewnie nie, ale otwórzmy i mam auga, czyli to, co chciałem.
Ej, biją się na magicznych mchach, bo ja mam tą kartę, co widać czaszki. Stary, możemy tam, możemy tam wjechać, nie? Możemy tam wjechać, bo wiemy, że są ludzie.
Także kierujmy się dokładnie tam i pamiętajmy o tym, że mamy jeszcze korniszony. W sumie ja bym sobie zakupił też jakąś kartę, żeby mieć jakiś, wiecie, jakąś przewagę.
Pa, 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 typa rozjechałem.
Dobra, wyskakuję na niego i mamy to. Nie wiem, czy jeszcze jednego tutaj czasami nie ma.
Ty, Rafa, pa, stary, jadę z typem, jadę z typem. Dobra, już nie jadę z typem. Ja go, widzowie, może szybko dobiję. Do widzenia, kolego. I lecimy na kolejnych.
Okej, mam nadzieję, że nie zatoniemy. Kierujemy się na mchy, ponieważ to właśnie tam są kolejne typy. I w sumie czarny rynek, więc zaraz tam wbijamy.
O, popatrz, popatrz, tutaj mamy już chyba jakichś napoconych typów. Ej, oni się wybili z rynku. Y, trzydzieści.
Ta, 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 jest tu, jest tu. O, stary, uwaga. Dobra, leży, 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 dobiłem go.
Y, patrz, patrz góra, patrz góra, patrz góra. Ej, co to?
No właśnie, oni są na dole. Wchodź do mnie tutaj, ja ci otwieram, dawaj.
No powiem tak, ładują do mnie, ale ja już do ciebie idę, siemano sta... O, fajnie, że se zamknąłem przed oczami.
Ja nie wiem, czy tutaj kogoś nie ma, więc ja to w razie czego jeszcze zabudowuję. Oni chyba do nas będą chcieli wejść.
Ale wiesz, mamy tu przewagę, możemy uciec. Ja sobie na razie kupię potkę dużą, żeby mieć fulla. Widzowie, ja lubię tu walczyć. My ogółem zazwyczaj wygrywamy walkę o te czarne rynki, więc zapraszam kolegów, zapraszam do walki.
Nie wiem, czy oni nie chodzą po dachu, ale pewnie się skuszą na to, żeby tutaj wejść. Ja w razie czego mam kulkę, którą możemy wyskoczyć z tego miejsca na nich i ich po prostu zaskoczyć.
Ej, oni udają, że się biją?
E, oni tak jakby chcieli nas tu chyba zabudować, ale to jest trochę dziwne, bo nie powinni tak robić.
Jakby my mamy rifta za czterysta golda, ludzie, nie wiem, jaki jest wasz cel, ale, ale pozdro, pozdro dla was, nie? Próbujcie. Patrz, podmienia, podmienia, stary, podmienia. On tu może chcieć wejść zaraz.
E, chyba nie są na tyle nieodpowiedzialni, żeby tutaj wchodzić. Ja sobie zakupuję ten przypływ adrenaliny właśnie za coina z sejfu. No i co, wyskoczmy.
Kupuję rifta, stary, chodź, kupuję rifta, przelecimy sobie teraz na inną miejscówkę. Ta, oni to chcieli przebudować. Zapraszam cię na wilcze włości, na których mamy, na których mamy, uwaga, piętnaście bugów.
E, Co ciekawe, ci goście chyba zabrali twój samochód. Ja nie wiem, czy oni w naszym ki- A tak, oni jadą w naszym kierunku. Są dokładnie tutaj, chociaż nie, chyba jednak nie jadą, chyba zrezygnowali.
Ej, stary, ja sobie zrobię, mm, że tak powiem, przerwę, bo ja mam tu baga, którego otwieram i dostałem auga, no ale to, to mi się nie podoba.
No to niezła przerwa, bo ja tutaj akurat na typa spadłem i są jeszcze kolejni, więc muszę uważać, bo oni tutaj, wiecie, będą w dwójkę, bo to chyba jeszcze inna ekipa.
Stary, jestem, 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 walę mu pompę, jest full box, dobra, leży, żegnamy. Czy ty jeszcze kogoś tu masz, czy to wszyscy?
Właśnie wydawało mi się, że to druga ekipa, jednak oni byli razem ze sobą. Ej, tu gdzieś powinna być torba, na przykład tutaj, no niestety, ale jest ona otworzona.
Czekaj, ja kojarzę jeszcze torbę, ja kojarzę gdzieś tu w pobliżu, tu pod drzewem chyba powinna być, ale nie ma. Gdzie my tu jeszcze możemy mieć torbę, widzowie? Może na dachu tego budynku? No niby jest ich najwięcej.
Właśnie i na, tutaj, tutaj przed tobą, proszę bardzo, mamy to.
Proszę państwa, torba numer nie wiem ile, chyba z dziesięć i pompa. Czy my możemy dostać zwykłą pompę? Bo dostajemy cały czas tego taktikala.
Ej, widzowie, zobaczcie, jak tutaj odszukałem jedną z toreb. Nie wiem, dlaczego ona tutaj jest gdzieś na dole, nie rozumiem tego, ale otwórzmy i auk zielony. No niestety, zakrzak możesz sobie zabrać jak chcesz, na dole zielony auk.
Okej, ja mam kolejną torbę. Poproszę o A W P, A W P, A W P, A W P, S M G. Czy ja potrzebuję S M G K?
Musimy też uważać, bo jest medalion, który podchodzi gdzieś tu w naszym kierunku. Ja staram się ich zlokalizować, ale ich tu w ogóle nie widać, więc być może jadą samochodem gdzieś tam na dole, ale jednak zrezygnowali i nie idą w naszą stronę. Tutaj, o właśnie.
O Jezu! Widziałeś to? Ej, dostał, nie wiem ile dostał, ale dostał.
Jest tutaj koło mnie, wchodzę w niego, wchodzę, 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 biało, biało, biało. On ma jeden biało, naprawdę.
Nice, stary, nawalam z tego dziwactwa, ale to jest turbo słabe i będzie leżał prawie, prawie leży.
Ja tutaj wszystko zamieniam na nasze, tylko ich dalej nie widać nigdzie.
Nawalam z tego czegoś, yy, trzynaście, no panowie, biało, biało, biało.
A jeden ma bardzo biało i będzie leżał, leży.
Nawalam plecy, leży, ukradłem, ukradłem, sorry.
Nic się nie dzieje, ja tutaj mam gościa kolejnego, wyszedł na górę. E, uwaga! W sensie, no, ja muszę uważać, musisz mi pomóc, stary, bo on mnie może tutaj zaraz wyeliminować.
Już ci pomagam, bo dostałem sam bardzo mocno. No kolego, weź tam dostań, chłopie, nie denerwuj mnie. Ej, no to nie jest, to nie jest łatwe. Biało, pięćdziesiąt siedem. Stary, no jeden H P, jeden H P ma, nie? W sensie prawie jeden. No mam nadzieję, że osiemnaście biało, on ma siedemdziesiąt biało, on ma siedemdziesiąt biało.
Okej, okej, no właśnie tego się troszeczkę obawiałem, że tak się to skończy, ale mamy to na szczęście. I mamy gości, którzy będą szli w naszym kierunku. Więc ja robię tak, robię tak, proszę bardzo, i polecimy sobie gdzieś na wyspie.
Few minutes later.
Słuchajcie, widzowie, wróciłem do życia i od razu lecę po moje tutaj przedmioty, czyli małe potki. W sumie to, to jest wszystko moje, więc jest klasa. Dobrze, że go Rafa wyeliminował, byli napoceni, lecimy dalej. Do końca meczu zostało nam, widzowie, dziesięć osób. Jak widzicie, zostały typy z medalem. No tutaj naprawdę będzie mocna, ostra walka o zwycięstwo.
Ej, drzewiec! Drzewiec! Kurczaki! No dobrze by było wymienić tutaj coś, no ale nie, chyba nie można, co? Nie wiem, stary, ale to by było naprawdę dobre.
To by było dobre, ale no No, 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 no nie możemy, no ja bym chętnie to zrobił. O, dziękuję stary, tutaj weź sobie resztę, która... Ja w ogóle, ja mam tyle rzeczy, że patrz, że nawet mam maksymalnie. No ja tu widzowie dopiero zginąłem, a jestem już nieźle obłupiony. Stary, co robimy dalej? Myślę, że odpowiedź jest prosta. Jak kogoś widzimy, to dojeżdżamy. Tylko ja bym jeszcze chciał co? Jakąś dużą potkę. Ty, i może jeszcze jakaś torba nam się tu znajdzie, bo w sumie to o nich zapomniałem.
Mi się wydaje, że przed nami właśnie na znaczniku będzie torba, bo tam jest chyba most. Tak, tam jest most, tylko czy oni tego nie otworzyli czasami? Zaraz to sprawdzimy.
Coś po prawej się klepie, słyszysz to? Coś, coś na mieście. Ej, to medal się klepie.
Dostał czterdzieści jeden ode mnie.
Patrz, tam zginął, tam zginął, załatwia ze strzelby. Ej, ten medal jest całkiem spoko, że on tak pokazuje, to podoba mi się to. Znaczy widzowie, no, karta, karta, jaki medal, co ja gadam.
Ej, proszę bardzo, tu jest dla ciebie jeszcze potka duża, wypijam sobie, żeby było w miarę bezpiecznie. Ja tutaj wziąłem jeszcze ten efekt złota i szkoda, że ich nie widać, ale można by to było jakoś tak, wiecie, ojejku, nie tym, co chciałem, tutaj <laughs> wybudowałem.
Ale patrz, tu nie ma zona, oni się stary klepią i to całkiem ostro, yy, w, wsiedli do auta. O Jezu, spadłem.
Ta, ono jest gdzieś tutaj pod nami, tak, pod nami jest, ale no niestety ta strefa tutaj, nie popatrzyłem, czy my jesteśmy w strefie, czy nie, wiecie, chciałem tutaj ich e, bić, no ale niestety.
Pytanie, czemu ja myślałem, że jesteśmy w strefie? Nie znam odpowiedzi, ale wiem, że tam są goście, którzy nie dostają damage'a. Aha, ja strzelałem... W co ja strzelałem? Dobra, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt, stary. Nie wiem, w co ja strzelam, ale oni dalej żyją. cztery, biało, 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 biało ma na daleko.
Wiesz co, ja tak przechodzę, szukam samochodu, bo będziemy mieli duży problem z wejściem do strefy, bo tutaj nas trzymają goście. Niestety ani torby nie ma, ani samochodu, ale tutaj torba powinna być. Dziwne, że jej nie ma.
Ja postaram się ich wykończyć, bo oni... Ja nie wiem, co oni robią, nie? Ale ja tych typów klepię sobie jak po prostu chcę. No dobra, teraz się wreszcie zabudowali. Ty, a ci się dalej biją?
Ej, znalazłem baga, otwieram go szybko, no ale niestety nie ma tu nic fajnego. Chodź, bo strefa, stary, ja, wiesz, dobrze ci mówię, żebyś nie miał przypału za chwilę.
Ja sobie skulkowałem, dobrze, że miałem tą kulkę tutaj, no, no nie oszukujmy się, no oddała widzowie ostro. Czyli tak, zostały typy spod wilka i zostały, wydaje mi się, że lepsze typy od Zona, których teraz bym ponawalał, ale no nie jest to łatwe, załga na daleko. Ta, oni przechodzą, oni przechodzą, stary, oni są mocni.
Tam po drodze masz lekomat, więc możesz sobie coś zakupić. I mamy gości na górce, dostał dwadzieścia siedem ode mnie i kolejny jest tutaj, o właśnie, tylko nie wiem, czy to nie był bot czasami.
Oni jak coś mają bota jednego kupionego, ta, o, te ci u góry mają. No najlepiej jakbyśmy to na trzeciego wbili, bo oba teamy jednak są tutaj ogarnięte pod koniec.
Ej, niestety, ale dostałem. Ja się tutaj szybko przebuduję, tak w razie czego. Odleczę się potkami. Ej, gościu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Patrz, co ja odkopałem. Widzowie, to jest bardzo fajny spot. Tutaj jakbyście mieli przypał tak jak my. Patrzcie, ile tutaj beczek. No tak nagle dziwne.
No powiem ci, że trochę jak zakopany skarb oddało, naprawdę. Oho, wyeliminowali się i zostaliśmy... Nie, jeden się wyeliminował. Oni tam go klepią. Ej, to jest chyba dobry moment, żeby wkroczyć, co nie?
Właśnie my musimy wejść jak najszybciej do strefy. Ja ich podwalam, tylko tam chyba niestety nikogo nie ma. Musimy iść do strefy, bo ta strefa jest chyba na górze tylko, tak?
Ta, ta strefa jest akurat y, tu, gdzie te chłopy. No, ja próbuję zająć H G ogółem.
Tak ci powiem. Stary, wbijam się. Dobra, będzie, będzie, mam H... Mam H G, mam H G, po prostu mam H G, dawaj do mnie.
Okej, ja już do ciebie idę, ale może użyję sobie do tego kulki, żeby tutaj w miarę szybko wyjść. Mamy to.
Ja sobie lekko spadłem, mam w ogóle mało matca, ponieważ tylko sto pięćdziesiąt drewna. Ej, zastanawiam się, co najlepiej zrobić w tej sytuacji. Przechodzą, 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 przechodzą. Nawalam go, czterdzieści cztery, yy...
Na pewno sobie...
Tu mam lipę, ale dostał, biało chyba.
Na pewno sobie ubierz kask, bo y, oni mają chyba albo A W P, albo wiesz co.
Powiem ci szczerze, że mogą mieć, ta, oni chyba mają mamuta. I mam osiemdziesiąt maców. Yy, dostał, dostał, dostał stówę, dostał stówę, dostał stówę.
Tylko to nie jest ta dwójka chyba, nie? To, co ty bijesz.
No właśnie, ta dwójka, ona jest, coś tu się odwala, widzowie.
No będziemy mieli dosyć duży kłopot, bo nie mamy maców, mamy w razie czego kulki. Nie wiem właśnie, czy oni nie są tutaj w tym.
Ty, a gdzie oni są?
Aha, mam głos. Oni wyszli właśnie do góry, wybijam się do góry. Yy, no, no niestety, ale ja muszę zejść w dół. Leży jeden!
Yy, jeden leży, jeden leży, drugi ma biało, drugi ma biało. Wygramy, wygramy. Ej, sto dwanaście na biało mu dałem. Dobra, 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 widzowie, jest. Nie wiem, jak to się stało, ale ty go pokonałeś chyba wybiciem kulką. Wygrywamy lutem z toreb.